Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, witam Was bardzo serdecznie w szóstą niedzielę wielkanocną. Powoli wypełnia się czas okresu wielkanocnego. Oczekujemy już bardzo, bardzo mocno na czas zesłania Ducha Świętego, który zamknie nam ten czas okresu wielkanocnego. I dzisiaj Chrystus znowu chce na ważne rzeczy zwrócić naszą uwagę. Najpierw Chrystus w Ewangelii zaczyna mówić o miłowaniu. Abyśmy my się wzajemnie miłowali, tak jak Ojciec i Syn miłują się, że ich miłowanie, ich wzajemna relacja ma być tym wzorem dla nas do naśladowania. <clears throat> Ale żeby tak było, to kochani, Chrystus cały czas podkreślał, podkreśla i będzie podkreślał, jak ważne jest, żebyśmy my mieli relację z Bogiem. Bez relacji z Bogiem nigdy nie będziemy mieli ani właściwej relacji z samym sobą, z naszym człowieczeństwem, z naszym jakimś najgłębszym wewnętrznym ja, ani z żadnym człowiekiem. I nie nauczymy się miłować ani tego świata, ani ludzi tego świata. Potrzeba relacji z Bogiem, kochani, to jest fundament. I o tym też przepięknie mówi dzisiaj drugie czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła, że nasze miasto, w którym my jesteśmy, taki nasz organizm, który można by porównać do apokaliptycznego miasta, ma mieć światło, którym jest Bóg. Ma mieć lampę, którą jest baranek. Dopiero wtedy, kiedy nasze serce, naszą duszę, nasze wewnętrzne ja, wszystko nasze, nasz umysł, rozum, serce, emocje, duszę, zmysły będzie przenikać światło Boga, lampa baranka, wówczas możemy właściwie patrzeć na wszystko wokół nas i na wszystkich wokół nas. I możemy nauczyć się czego? Miłowania. Kochani, to jest bardzo ważne, żeby nauczyć się patrzeć na życie z perspektywy Boga. Ponieważ pierwsze czytanie podpowie nam o pewnych sporach, które już na początku chrześcijaństwa, w pierwszych wiekach po Chrystusie rodziło się. Były prześladowania, były niejasności, były niezgody, były niesnaski. Paweł i Barnaba mówią jedno, inni z Antiochii mówią drugie. Czy jak przyjmować tych, którzy chcą wejść w chrześcijaństwo z pogaństwa? Tak samo jak tych, którzy idą z religii żydowskiej, czy inaczej. Powstają spory. I kochani, bez Ducha Bożego, bez Bożego spojrzenia na to wszystko, czyli bez błagania Boga o pokorę i posłuszeństwo, najcudowniejsze i najtrudniejsze dary Boga, które powodują, że nie zbłądzę przeciwko prawu Bożemu, że nie będę działał przeciwko temu prawu, że nie odłączę się od Boga. Z drugiej strony, że będę miał gwarancję prawdy, że nie pójdę w stronę demona, bo demon nie potrafi naśladować pokory i posłuszeństwa. Żeby tak było, to potrzeba tego proszenia Boga, o Ducha Bożego, o tego trwania z Bogiem. Bo bez tego, kochani, to te spory, te niesnaski, te kontrowersje, przecież zobacz, to nie tylko w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, to dzisiaj się dzieje. Tyle jest trudności, tyle afer, rozmawialiśmy o tych aferach związanych z pedofilią. Różne dziwne rzeczy wychodzą, fałszywi prorocy, nie wiadomo komu wierzyć, kogo słuchać, żeby się tu nie zgubić, żeby nie zgubić prawdy, nie zgubić Jezusa, nie zgubić Maryi. To tak bardzo ważne, kochani, byśmy trwali przy Bogu, byśmy się przez to uczyli wzajemnie miłować, patrzeć na wszystko, co się dzieje wokół nas, na ludzi tego świata, na różne właśnie trudne sytuacje, kontrowersje również w samym Kościele z perspektywy Pana Jezusa, bo Duch Boży nie pozwoli nam zbłądzić. Duch Boży będzie nas szlifował właśnie w tym swoim duchu pokory i posłuszeństwa, że będziemy mieli prawdę. I mówi Chrystus, prawda was będzie wyzwalała. Kochani, powoli będziemy zaczynać trwać w nowennie przed zesłaniem Ducha Świętego od najbliższego piątku. Już serdecznie chcę was zaprosić. Od piątku codziennie przez 9 dni tej nowenny będą krótkie odcinki przygotowujące nas do zesłania Ducha Świętego. A potem 8 czerwca, także tutaj w naszej parafii Przemienienia Pańskiego na Gumieńcach, chcemy zrobić wielkie uwielbienie Boga. Zapraszam serdecznie od godziny 20. Kiedy skończymy? 24, pierwsza. Nie wiem, niech Duch Boży prowadzi, ale będzie dużo się działo, będzie modlitwa wstawiennicza, będzie modlitwa o 7 darów Ducha Świętego, będzie konferencja, będzie śpiewne, słowne uwielbienie, więc zapraszam z całego serca, nie tylko ja, ale wraz z młodzieżą, którzy to razem chcemy w Bożym Duchu, wierzymy tak, przygotować. Kochani, prośmy już dzisiaj i nie tylko dzisiaj, zawsze o tego Ducha Bożego, bo bardzo, bardzo tego Ducha Pocieszyciela, Ducha Prawdy nam potrzeba. Wszystkiego dobrego, z Bożym błogosławieństwem na cały tydzień.